W tym filmie pokażę Ci ukrytą opcję autofiltru, która pozwala na wybór więcej niż tylko dwóch kryteriów tekstowych. Zobacz, w zakresie danych mamy PESEL ludzi i z tych wszystkich PESELi chcemy wybrać te osoby, które urodziły się w 93, 97 lub w 2003 roku. No to rozwijamy strzałkę autofiltru i wykorzystamy sobie pole wyszukiwania. Wpiszę tutaj końcówkę roku 93, ponieważ to jest pierwszy rok, który mnie interesuje, a ponieważ wpis ma się od niego zaczynać, bo PESEL się od tego zaczynają, to wpiszę gwiazdkę. Ok, autofiltr znalazł mi takie osoby, które pasują do kryteriów, więc zatwierdzam OK. No i fajnie, <laughs> mamy 93, teraz bym chciała 97. No to jeszcze raz wybieram sobie filtr obok PESEL-u i tym razem wpisuję 97 z gwiazdką również. Autofiltr zaznaczył nam wszystkie 97 początki. No i gdybym to zatwierdziła, to nie zadziałałoby, ponieważ zlikwidowałoby się to, co już wybrałam, więc zaznaczam opcję ukrytą, dodaj bieżące zaznaczenie do filtru. Pewnie jakiś milion razy już widziałeś, widziałaś tą opcję, ale nigdy z niej nie korzystałaś, więc spróbuj teraz. Zatwierdzę sobie to OK i zobacz, mamy już 97 i 93 rok. No to fajnie, to teraz zostały nam tylko te 2003 trzecie roki, lata, <laughs> czyli 03 gwiazdka. No i znowu na tej samej zasadzie dodaj bieżące zaznaczenie do filtru, zatwierdzam OK, no i też mi 0 trójki na początku wskoczyły. I to jest cała filozofia tego rozwiązania. Mam nadzieję, że ten trik Ci się podobał, także łapki w górę, komentarze, napisz koniecznie, co o tym myślisz. I jeżeli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, to śmiało subskrybuj. Każda aktywność jest bardzo, bardzo mile widziana. A tymczasem to tyle. Dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia w następnym filmie.